A witam wszystkich. Pokażę Wam, jak w realme siedem pięć G wymusić aktualizację systemu do Android dwanaście. Pierwsze, co musimy zrobić, bo w Polsce się nie da, nie da się ściągnąć aktualizacji do realme siedem pięć G. W moim realme wchodzę, oczywiście trzeba to przez V P N a zrobić. Wchodzimy w V P N a, ściągamy Thunder V P N. O, dokładnie ten. No może tam źle wpisałem, ale tak ma być. Zainstaluj. O, czekam, aż się zainstaluje oczywiście. Bierzemy otwórz. Akceptujemy wszystkie tam. To jest darmowy V P N, no nie ma szybkiej prędkości, ale, ale bardzo fajnie on działa. Czekamy. Bierzemy Connect. Oczywiście zezwalaj. No i Free Server Polska. OK. Piszę tutaj, jaką lokalizację wybrać. Nie będziemy, bierzemy Connect. Niech się połączy. No. Free server. Nie chciało się połączyć jeszcze raz. Wchodzimy na lokalizację i wybieramy na Niemcy. Możemy popróbować Niemcy, Holandia, ale ja wybrałem Niemcy. Są Niemcy, oczywiście te reklamy są, no ale to wiadomo, aplikacja jest darmowa, poczekamy chwilę. Musi dojść do końca, jest już wyłączenie. Wybieramy Niemcy. Połączone jest. Wchodzimy teraz w ustawienia, aktualizację oprogramowania i bierzemy sprawdzanie dostępności oprogramowania. O, i ja już mam e, nowe oprogramowanie, już wyszło w tym momencie. Poprawki są. Ja już mam Androida jedenaście, realme U dwa, ale nawet w polskiej wersji nie miałem w tym momencie. E, zauważyłem, że już jest nowe oprogramowanie e, Androida. Bierzemy pobierz teraz. Zacznie się pobierać. Wystarczy, że pójdzie tam jeden procent. Dobra. I w tym momencie możemy już się rozłączyć, wyłączyć całkowicie, e, całkowicie tego V P N-a możemy wyłączyć e, zainstalowanego. Bierzemy rozłączenie i on już będzie szedł po prostu z naszej szybkiej, no jak mamy tam Wi-Fi, czy mamy swoją szybką tą. Oczywiście wyłączamy się, wchodzimy w ustawienia, aktualizacja oprogramowania i ona powinna się dalej ściągać samo. Ale sprawdzimy. Jak poszło już jeden procent, powinno działać.
Nie chce mi się połączyć, muszę się chyba na nowo połączyć. A nie, idzie, idzie, idzie dalej. No. No idzie dalej, dwa procent idzie, także tak można ściągnąć sobie uaktualnienie do, do waszego e, Androida. Najszybszy sposób, bo na polską, że tak powiem, e, na Polskę jeszcze nie wyszło. Niby miało być w lipcu, ale w Polsce jak zawsze my na samym szarym końcu, mimo że w środku Europy. Pozdrawiam wszystkich.